Witam w dzisiejszym odcinku absurdów patoaplikacji nie ma końca. Zapraszam.
Witam, dzień dobry. Ja kontaktuję się z panem w sprawie pracy.
Nie dojedziesz mnie. Ja już stówą jadę.
Przekażę Wam kilka słów goryczy odnośnie nowych zasad refundacji za uszkodzenie auta przez pasażera. A wieczorem w niedzielę pasażer zażygał auto, a następnie uciekł z samochodu. Z pomocą kolegi ogarnąłem auto i faktura tysiąc dwieście złotych przekazałem do Bolta. I Albert standardowo przepraszamy, strata, dwie stówy i spadaj. Nauka jest taka, że jak nie dociśniesz pasażera na miejscu, to potem trudno, sprawa na dziś dzień. Byłem znowu w komisariacie siedem w Lublinie, zgłosiłem tę sprawę, przedstawiłem fakturę i czekam na rozwój wydarzeń, natomiast z tego co widzę, nowe zasady mają jeszcze bardziej ograniczony zwrot środków, bo kiedyś oddawali natychmiast bez faktury lub rachunku za mycie, a teraz jak chcesz zwrot, to musisz dodatkowo przedstawić rachunek, że auto umyłeś następnego dnia, co wydaje mi się, że w większości wypadków kierowcy będą odpuszczać. Zobaczymy, czy policja złapie bohatera, mają tam monitoring, więc chłopak jest do ustalenia. Kurwa, gościu, ja pierdolę, czy ty słyszałeś kiedykolwiek o znakach interpunkcyjnych? Na pięćset tysięcy słów, kurwa, dwie kropki dałeś. Boże! No, ale przekaz jasny. Chciałbym podziękować wszystkim wspierającym moją twórczość, czy to w postaci subskrypcji, jak i wsparcia finansowego kanału. Pracuję właśnie nad przygotowaniem, czy to live'ów właśnie, jak i specjalnych odcinków przeznaczonych dla Was. Jeszcze raz dzięki i przechodzimy dalej. Siema, mam pytanie od kwoty netto, jaka widnieje na przykład w aplikacji Bolt, to partner rozliczeniowy pobiera jakiś V A T dynamiczny. I co to jest? Drogi widzu, w przypadku Bolta nie istnieje żaden V A T dynamiczny. Bolt ma stałe stawki, tak więc żadne dynamiczne V A T-y nie istnieją. Nie będziemy domyślać się, o co chodzi twojemu przełożonemu, jednak bardziej niż pewne jest to, że macie za kolejnego jelenia. Teraz hit. Aplikacje postanowiły wysłuchać żalów kierowców, tak więc od tej pory wprowadzają specjalne stawki dla wybranych. pięć sześćdziesiąt dwa netto za kurs. Uber nie zwalnia tempa. sto trzydzieści pięć dziewiętnaście za łącznie prawie dziewięćdziesiąt pięć kilometrów.
Pamiętajcie, że drugie tyle to będziecie musieli jeszcze wrócić. Bierzecie czy szukacie dalej? Niska prowizja Ubera. Tym razem twoja opłata była niższa, ponieważ miejsce docelowe znajdowało się bliżej niż to, które zamówił pasażer. dwanaście sześćdziesiąt pięć, cena obliczona z góry dwadzieścia sześć pięćdziesiąt osiem. Czas trwania przejazdu dwadzieścia sześć minut trzydzieści siedem sekund. No, że napiwki w Polsce to jeszcze termin obcy, wiemy nie od dziś. Jednak, jak już decydujemy się na taki napiwek, to lepiej wcale go nie zostawiać. Jeden grosz na piwku. Wow! No ale jak się umie podtrzymać dobrą atmosferę? Podczas przejazdu to może to nieco inaczej wyglądać. Kurs kilometr sto metrów za dwadzieścia trzy czterdzieści sześć brutto plus pięćdziesiąt złotych napiwek. Ups. No i wracamy do Ubera. sto czterdzieści pięć dolca za prawie czterdzieści trzy mile, czyli niecałe siedemdziesiąt kilometrów. Mało? To może pięćdziesiąt jeden dolców za dwadzieścia trzy mile. A teraz z innej beczki, mianowicie jak mogą wyglądać zarobki, ale nie w złotówkach, a w euro. Tak jak wspominałem, bez spuszczania się, te dwa tysiące plus netto na tydzień, gdzie nawet jak nie macie swojego auta, to wynajem w takich Niemczech wychodzi tyle samo praktycznie co u nas w Polsce. A co dopiero jakby spuszczać się nad tą pracą, to myślę, że spokojnie ponad sześć koła by wyszło za te tutaj podane ponad dwa tygodnie. No, no, i to nabiera jakkolwiek sensu. Lecimy dalej. Jak poznać P gwiazdka procent osiem małpa partnera oszusta naganiacza reklamę Bolta? Wchodzi taki cwaniak, pisze na jakimś blogu pod filmem, ogólnie w necie, zwłaszcza jak były ciężkie miesiące, ale trochę się już poprawia. Zawsze wylicza wynajęte auto. To jest standard tutaj i tak uczciwie, bo siedemset to ok. Jak auto pod komfort, pewnie z odliczeniem bonusu za, za oklejenie. To znaczy na przykład sto pięćdziesiąt kursów tydzień na jednej apce. Dobra, to tak dwanaście godzin po pięćdziesiąt netto, przecież taka średnia to jest super ekstra. Napiwki i tak dalej, ale gdzie przerwa na lanie, jeżdżenie, tankowanie. Dobry dzień, okej, realnie jeżdżenia jedenaście godzin. Bonusy od Bolta dwa tysiące iks de. Niemożliwe. Z wyłączeniem nowych przez pierwsze tygodnie. Koszty, bo tu zaczyna się cyrk. Brak wyliczenia dodatkowych kosztów. Każdy kierowca je zna. Naganiacz liczy osiem watów od netto, a partnerzy to złodzieje i wszystkie opłaty razem z fakturami. Wychodzi dziesięć procent, ale od brutto. Autor może nie miał kaucji, ani partner.
Nie chce go oszukać na aucie, czytaj, zabrać kaucję albo doliczyć koszty za zużycie, wynajdując jakąś rysę, reasumując realnie za dwanaście godzin, razy pięć, razy dwadzieścia, to jakieś siedem z groszem może ok, ale w dobrym miesiącu i dla nowego kierowcy przez pierwszy miesiąc. W następnym miesiącu trzeba odjąć tysiąc pięćset bonusu, doliczyć sprzątanie, mycie auta, doliczyć ZUS od partnera, czasami jeszcze jeden procent od obrotu doliczyć, oszustwa na wacie, bo rzadko który dobrze to liczy, a dodatkowo Bolt za zwrot zniżki pasażera ma większy V A T dwadzieścia trzy procent, dodać miesiąc, gdzie jest czterdzieści netto na godzinę i tak git, i w takim wypadku zostanie cztery pięć na rękę. Jeśli jeździcie dwanaście godzin i nie jesteście chorzy, nie zrobisz wypadku z przemęczenia, mandatu, pasażer nie oszuka cię, dlatego robaczki protestują i dlatego takie reklamy to scam. Pod spodem kolejne komentarze, że jak ktoś krytykuje, to leń i mu się nie chce robić siedemdziesiąt godzin plus. Ciekawe od kogo. I ogólnie trzepanie kapucyna, bo o, da się zarobić, powtarzam w Warszawie. I jeszcze klasyczek, że na nowej Corolli, o tam tak, bo cały czas na komfort jedziesz, to znaczy wynajmuj, to będziesz zarabiał. Teraz pytanie do kogoś z Warszawy. Ile średnio na godzinę, ale z bonusami, ile wam pali i ile kosztują partnerzy, bo ja się może nie znam na partnerach, zarobkach i kosztach, ale Polaków w Warszawie nie widziałem. Hmm. A wy co o tym sądzicie? Piszcie w komentarzach. Potrzebuję pewnego wyjaśnienia od ludzi, którzy narzekają na zarobki w tej pracy. Żebyśmy się dobrze zrozumieli, strajk jak najbardziej adekwatny, ponieważ zabierają firmy dużą prowizję. Natomiast chodzi mi o ludzi, którzy mówią o dopłacaniu albo że się nie da zarobić. Limit jazdy na aplikacji dwanaście godzin. Wstaję o szóstej, jak do pracy, do godziny osiemnastej jest zrobione sześćset złotych zysku. Po odjęciu prowizji Bolta sześćset razy dwadzieścia dni, dwanaście tysięcy plus bonus każdego tygodnia pięćset złotych za spełnione warunki. Czyli cztery razy pięćset równa się dwa tysiące. Więc mamy czternaście tysięcy, od którego odejmujemy auto tygodniowo siedemset razy cztery równa się dwa tysiące osiemset. Zostaje jedenaście tysięcy dwieście. Od tego paliwo minus czterysta złotych tygodniowo, cztery razy czterysta równa się tysiąc sześćset. jedenaście sześćset minus tysiąc sześćset równa się dziewięć tysięcy sześćset. W zależności jaki partner, to dalej jakieś różne warunki czy prowizje, więc na swoim przykładzie napiszę minus osiem procent, wychodzi osiem tysięcy osiemset trzydzieści dwa na polskie realia. To nie są złe pieniądze. No i powiem tak, część z Was jeździ po jakiś tam, nie wiem, tam dopiero zaczynacie lub jeździcie długo, jesteście przemęczeni, no już tak nie myślicie jak powinniście, no i wam się gdzieś to nie klei. No ale muszę przyznać rację, bo na swoim przykładzie, czy to jakichś moich znajomych, czy ludzi, którzy występowali chociażby na moim kanale, no to co wspominałem, no jest tutaj trochę racji. Osobiście na dwanaście godzin, żeby sześć stów zrobić, to według mnie no to to jest kurde kiepsko, nie? To tak mówię serio, jak te pięćdziesiąt netto ci jak byk wychodzi, no to naprawdę no nie, nie ma szału. Ale no wyliczenia nie kłamią, tak? No nie popadajmy tu w skrajność, bo te sześćset to powinno być plus minus, nie wiem, w dziewięć dziesięć godzin, to wtedy to ma sens, bo tak jak masz jeździć dwanaście godzin, no to się zarżniesz w końcu i tyle z tego będzie, nie?
Ale tak ogół przesłania tego, co tutaj ten autor miał na myśli, to w sumie popieram. No tak, no wiecie, to jest taka praca, niestety tu trzeba zapieprzać. Nigdy nie po-, nikt nigdy nie powiedział, że tutaj w piętnaście godzin zrobisz miliony. Owszem, czasami się trafia, nie wiem, jakieś juwenalia, Sylwester, to w takie juwenalia to tysiąc netto to, to jest najbitniej, ile się robi w te dziesięć godzin. I to tak mówię lekko, nie? W zależności od miasta, bo nie wszystkie mają fajne, ale większość miast no to tak wychodzi. Nie wiem, czy jakieś okresy świąteczne, czy coś, no to to wiadomo, wzmożony ruch, tak, wtedy tam to się kręci. Ale biorąc pod uwagę, że mówimy o takim normalnym okresie, gdzie już się zaczyna kręcić, no to tutaj jest, mówcie co chcecie, nie wiem, nazywajcie mnie naganiaczami, bo każdy mi zarzuca, że nie wiem, ja tam reklamuję, naganiam ludzi, wręcz przeciwnie. Moja cała twórczość to chyba powinna wam dać do myślenia, że nie warto jeździć, a nie, że warto. Tak mi się wydaje. I tam może z dwa, trzy, cztery filmy są, że faktycznie jest okej, ale no dziewięćdziesiąt procent to raczej, no ja tam pozytywów bym nie znalazł tej pracy. To tak całkiem serio, nie? No ale różni ludzie, różne opinie. Generalnie to spotykałem się z zarzutami takimi, że em, najpierw jak mówiłem ciemne strony, jak to wygląda, że jest źle, to byłem krytykowany za to, że mówię jakieś źle, pieprzę kocopoły. Po czym zacząłem pokazywać tą lepszą stronę, że jest okej, że się da, to słyszę, dlaczego nie mówię jak jest źle, tylko próbuję naganiać ludzi do pracy. No ludzie, wiecie co? To tylko takie coś. Otwieram drzwi, nie, ja wychodzę z tego cyrku, nie? Także już sobie dupy nawet takimi ludźmi nie zawracamy, bo to nie ma sensu. Każdy ma swoje zdanie, każdy ma swoją opinię. Nie pasuje ci, nie wiem, czujesz się tu jakoś niechciany, nielubiany, cokolwiek, nie musisz tego oglądać, nikt cię do tego nie zmusza. Ale jak już oglądasz, to przyjmij to na klatę, że ktoś może, nie wiem, mieć trochę lepiej jak ty, mieć może gorzej jak ty, no bo tak też równie, ró-, również bywa. Musisz to po prostu przetrawić, no. To, że u ciebie w mieście się chuje, bo nie wiem, mieszkasz, nie wiem, w jakimś dwieście tysięcy osób w mieście, gdzie jest pięć tysięcy boltów, to nie znaczy, że w całej Polsce tak to wygląda. Ba, no nie wiem, w, w Warszawie siada gostek, płacze, że trzydzieści pięć złotych na godzinę kręci, po czym ja rozmawiam z kimś i osiemdziesiąt kręci, no to o co chodzi? No, to co wspominałem na początku mojej twórczości, w tej pracy jest równy i równiejszy. Jest jakiś głąb, nie potrafi jeździć, jeździ rok czasu i gówno z tego jest, to nie jest praca dla niego, wypadł, szukaj sobie innej pracy. Albo jeździ i stękaj, że jeździsz za pięć złotych na godzinę. No to już wtedy jesteś turbo idiotą, bo inaczej tego już nie, no nie podsumuję, nie? Albo łapiesz czacze, albo nie łapiesz czaczy. No jak z każdą pracą, nie? No nie każdy jest do wszystkiego stworzony. Generalnie takie siedzenie za tym kółkiem, no to jest jedna z nudniejszych prac. Gdzieś tam coś tam pogadasz sobie z tymi klientami, spoko. Dobra, ale ile można o tym samym w kółko pieprzyć? No to też takie. Da się zarobić? Da się zarobić. Jak ty w życiu nie potrafiłeś zarobić na tych boltach, no to gościu, niech to będzie do ciebie wniosek taki, że no kurwa, ewidentnie to nie jest praca dla ciebie. No i tyle, koniec, kropka. Skoro jeden, drugi, trzeci zarobił, ty ani razu nie zarobiłeś, to z tobą jest coś nie tak, a nie z nimi. No ale dobra, mam nadzieję, że zrozumieliście przekaz.
Nie tylko u nas lipne kursy się trafiają. Ponad dwieście sześć dolców za dwieście mil. Ten, co się odważył zrobić ten kurs, to na serio podziwiam. Lecimy dalej. To trzydzieści dziewięć dolców za ponad sto czterdzieści mil. Tak więc nie płaczcie, że tylko wy macie najgorzej, bo jak widać w innych krajach lepiej to też nie wygląda. Jest spoko kurs się trafi, ale trafiają się też lipne. Nie ma tylko spoko. Bo wiecie, sugerując się Discordem i nie wiem, kanałem Pochwal się, no to można wywnioskować, że w Polsce też tylko same spoko kursy są. No właśnie. Wszyscy tylko o tym komforcie i komforcie. Bolt wprowadza specjalne stawki, mianowicie zwykły przejazd za dwadzieścia siedem osiemdziesiąt cztery na zniżce, natomiast komfort trzynaście siedemdziesiąt na zniżce. Grubo. Pod jedną z rolek widz napisał: chętnie udzielę wywiadu. Mogę opowiedzieć, jak to działa w małym mieście. Przerobiłem Bolta z każdej możliwej strony, od wynajmu po bycie partnerem. Na co odpisuję: jasne, zapraszamy do kontaktu mailowego tripoznawcy małpa gmail. Drodzy widzowie, jeżeli chcecie faktycznie opowiedzieć coś więcej światu lub po prostu macie jakiś ciekawy pomysł, nie wiem, cokolwiek, chcecie coś z nami stworzyć, jasne. Temat pato aplikacji, czy to będąc partnerem, czy też może kierowcą albo dostawcą, możemy poruszyć, ale najpierw skontaktujcie się z nami. My się nie domyślimy waszego maila, czegokolwiek. Więc piszcie śmiało na tripoznawcy małpa gmail kropka com. Kierowca taksi, partner Uber, Bolt, oficjalna praca i stała prowizja. Rozpocznij pracę w taksówce Uber, Bolt i FreeNow z Impact Partner i ciesz się elastycznym grafikiem oraz wysokimi zarobkami. Z nami zarabiasz więcej, minimalna prowizja i V A T po stronie firmy to gwarancja wysokich dochodów. No, brzmi zachęcająco, a jak jest w praktyce? Z Impact Partner praca w taksówce może stać się zarówno głównym zajęciem, jak i dodatkowym źródłem dochodu. Nie ograniczamy się do standardowych warunków pracy w branży taksówkarskiej. Kierowcy Impact Partner mają do wyboru różne formaty współpracy, dodatkowe możliwości zarobkowe, rabaty i bonusy. Co zyskujesz pracując z nami? Niska stała prowizja dwieście złotych, V A T po stronie Impact Partner, umowa zlecenia. Możliwość pracy na warunkach B dwa B, indywidualne konto online, śledź swoje przychody w każdej chwili. Brak zobowiązań, jeśli zdecydujesz, że praca na taksówce nie jest dla Ciebie, rozwiążesz umowę w jednym dniu, bez konieczności informowania o zakończeniu współpracy z wyprzedzeniem. Pomoc w dokumentach, pomagamy Ci przygotować wszystkie formalności, żebyś mógł szybko zacząć pracować. Atrakcyjne samochody do wyboru, dostęp do szerokiego wyboru wygodnych i ekonomicznych samochodów z partnerskich autotransportów, które idealnie pasują do Twoich potrzeb, lub zapewnimy licencję do pracy na własnym samochodzie. Program poleceń, zarabiaj na sukcesie innych kierowców w Impact Partner. Karty paliwowe, ciesz się dodatkowymi rabatami i zwrotem pięćdziesiąt procent V A T na paliwo. Impact Partner, praca w taksi, która daje Ci więcej. No i tak, szczerze mówiąc, niska stała prowizja dwieście złotych. V A T po stronie Impact Partner, czyli Jeżeli faktycznie tak to wygląda, że wy nieważne ile sobie ujeździcie, oni wam biorą tylko dwie stówy, umowa zlecenie, czyli wiadomo, za Z U S tam wam coś sapnął i tak dalej, V A T po stronie Impact Partner. To wiecie co? To chyba jeszcze nie spotkałem się z lepszą ofertą, jeżeli faktycznie to tak wygląda. Nie wiem, ile kosztują u nich auta, ale dalej, jeżeli dużo jeździcie, to z samego V A T-u wyrobicie takiemu kierowcy koło ta, Boże, partnerowi koło tauzena lekko, nie? Miesięcznie. Więc to naprawdę jest całkiem spoko oferta, nie? Tak więc, szczerze mówiąc, stała prowizja nie brzmi najgorzej. Biorąc pod uwagę, jaka patologia panuje wśród partnerów flotowych, to ten brzmi na tle innych nawet sensownie. Piszcie, co o tym sądzicie. To uczucie, kiedy wpadł wam najcudowniejszy kurs w waszym życiu i dostajecie komunikat. Tym oto akcentem zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Piszcie w komentarzach, jaka patoaplikacjowa sytuacja urzekła was najbardziej. No i pamiętajcie o pozostawieniu subskrypcji, jak i like. Trzymajcie się, cześć!
Witam, dzień dobry. Ja kontaktuję się z panem w sprawie pracy.
Nie dojedziesz mnie. Ja już stówą jadę.